Zacznijmy od początku. W tym projekcie wykorzystałam silikonową masę do wycisków z foremek Hearty Soft, jeśli się nie mylę, czyli super lekka masa modelarska z domieszką silikonu i foremkę Stamperii z żołnierzykami. Wcześniej sobie przygotowałam te żołnierzyki, ale muszę Ci powiedzieć, że robić to lepiej na świeżo, dlatego że dużo łatwiej się one, te wyciski dopasują do patyczka. Jeżeli w świeżą foremkę wciśniesz patyczek szaszłykowy, to on się w nią zagłębi i wtedy o wiele łatwiej na świeżo przykleić um, drugą część, w tym przypadku tej choinki. Podobnie byłoby z żołnierzykami, ale przygotowałam je dzień wcześniej i te moje wyciski są już suche. Dlatego będę musiała je dodatkowo docisnąć podczas klejenia za pomocą gumki recepturki. Zakładając, że mamy sytuację taką, że masa jest świeżo wyciśnięta, wystarczy odrobina kleju hobby i sklejenie dwóch części tej samej foremki będzie o wiele prostsze. Jeżeli chodzi o żołnierzyki, one mają lewą i prawą stronę i rączki. Z jednej strony jest laska, z drugiej strony jest krótka, krótsza ręka, ale to można symbolicznie lekko po prostu dopasować i dociąć. Tutaj właśnie dociskam podczas klejenia dwie części tego żołnierzyka za pomocą gumki. A kiedy mam już foremkę, wlałam do niej wodę, zważyłam i policzyłam za pomocą wzoru dostępnego na opakowaniu gipsu Handycast, że potrzebuję dokładnie osiemdziesiąt trzy gramy proszku i dwadzieścia jeden gram wody. E, czyli najpierw ważę pojemność e, tej mojej właśnie foremki, e, wlewając do niej wodę i waga tej wody jest moim, moją, e, mo, moimi danymi do wzoru. No i teraz odmierzyłam potrzebne ilości gipsu Handycast em, i wody. W miseczce silikonowej wylewam moją mieszankę i będę chciała zrobić taki bardzo, bardzo prosty efekt e, marmurku. E, ten marmurek zrobię za pomocą dosłownie dwóch kropel, o ile uda mi się wkropić dwie albo trzy krople em, pigmentu płynnego.